Witajcie serdecznie, kochani, w maju, majowy miks za 314 tym razem. No to tak różnie z tymi cennikami. Tym razem zdrapki tańsze. Jest tylko jedna za 20, a tak to są te za 10, za 5, trochę za 3, za 2. Taki bardziej relaksacyjny miks. Dzisiaj, 1 maja, mamy taki trochę patriot draping. Tak samo będzie trzeciego. Dwa razy białe złoto 32, 34. Plus do tego 4, 7, 7 szósteczka i z szósteczką krzyżóweczka. Bagnet w bonusie. Zaczniemy od białego złota. Krzyżówka będzie relaksacyjna. Mam nadzieję, że coś wpadnie, bo słuchajcie, to jest takie ryzyko z tymi miksami. Wpadnie, nie wpadnie. 35, 37, 28, 52. Postaram się na czerwcowym miksie dać więcej zdrapek za 20, za 30. 45, 27, 31, 23 i 33. Jest na razie bez wygranej. 29 obok, 41 nie ma, 54 brak, 53 obok, 57 nie ma, zdrapka jest pusta. To jedna z takich moich pechowszych zdrapek. Nie mam szczęścia w tej zdrapki. Teraz 32 numerek. Może z tych czterech z tej samej paczki coś wpadnie. Jest 13, 52, 39 i 19. A ja mam 54, 42, 40, 32, 53, 25, 11, 31, oj, zaklęta zdrapka 17 i 21, czyli białe złoto dla mnie w formie. Szary 7-7, bardzo lubię tą zdrapkę, ale ona to mnie tak niekoniecznie. Tu szukamy siódemek. W pierwszej grze nie ma, w drugiej też nie ma, w trzeciej nie ma, w czwartej nie ma, w piątej nie ma, zdrapka z numerem szóstym. W szóstej grze nie ma, w siódmej też nie ma. Szóstka to jest dzień mojego urodzenia, więc może coś tam będzie dla mnie szczęśliwa. W ósmej grze nie ma, w dziewiątej też nie ma, w dziesiątej jest siódemka, super, czyli już na pusto. Dzisiaj z 30 coś pada i już w czerwcu też coś będzie. Druga siódemka, super.
No i na dwóch siódemkach. Tu mamy 10 i tu 10, więc jest 20 zł na 30 na razie, a jeszcze jest krzyżóweczka. Krzyżóweczka z bagnetem w bonusie RT. Jak to nagrywam, to jest piękna pogoda i tutaj przed włączeniem kamery to muszę Wam zdradzić, że tak dzieciaki zaczęły krzyczeć, ale tak fajnie rozmawiają, że mam nadzieję, że Wam nie przeszkadzają. Ja kiedyś narzekałam, ale w sumie mówię, dzieciństwo musi się wyszaleć, dzieciaki. Też byłam kiedyś dzieckiem, każdy z nas był, więc szalał. Muszę Wam powiedzieć, że się bardzo przyzwyczaiłam do tych miksów i bardzo lubię je drapać. Czekam aż MD, aż będzie właśnie ten dzień, kiedy mogę nagrywać miksy. Teraz brane jednego dnia są zdrapeczki. Bo myślę, że to też jest istotne, bo się pytacie czasami, kiedy brane. Jednego dnia w mojej kolekturze od mojej pani Edytki, która jest dla mnie troszeczkę szczęśliwsza niż ta druga pani, ma lepszą dla mnie rękę. Nic nie wybierałam w sensie takim tej numerków. Wszystko jest podane. CN to N w bagnecie. Mam nadzieję, że fajny plusik kiedyś wpadnie w tych miksach, bo plusika jeszcze nie było. Jakie plany na majóweczkę? Nietradycyjnie. Działka. Działka, dom. My z tych raczej nie wyjeżdżających. Fajnie. Mamy działkę. Zawsze coś tam na działce. Chociaż my raczej nie z tych grillowych. Lubicie grilla, bo my kiedyś naprawdę dużo grillowaliśmy. Mieliśmy działkę na początku, a teraz JW coraz mniej. W zeszłym sezonie chyba to w ogóle nie było grilla. Prawda, mężu?
Tak.
W ogóle nie było grilla. Może dlatego, że my teraz Jak pewnie co niektórzy wiedzą z Was, to już troszeczkę inaczej się odżywiamy, więc ten grill to nam trochę przeszkadza. No, czy jakieś tam warzywka to by mogły wpaść, ale jakoś tam nie mam na to ochotę. PZ. Ja nigdy nie byłam jakoś za grillem. P. Tu nie widzę. Jak coś się pominie, słuchajcie, to nie ma problemu, znajdzie się, bo czasami nawet do wygranej coś pominięte, znajdzie się. Bo czasami się nie widzi, a to jest. No ale jak się ogląda u kogoś, to się wszystko widzi. Ja tak mam. Oglądam to wszystko, widzę. HB. Coś samogłoski nie idą. A raczej nie będzie, bo by za dużo dało. I tego bagneta raczej nie użymy. KO. Powstaje nam kokon, pierwszy wyraz. Dno, drugi wyraz. Tam się fajnie tutaj już otworzyła ta drapeczka w tej pierwszej części, że tak powiem. Oko, w trzeciej pierwszy wyraz. 4 do końca, 3 do bonusu. UE. To już raczej nie ma szans na bonus. Zobaczymy, co to jeszcze w tej pierwszej się uda. E. Tutaj UE. E.
T było. U, E. I tyle. Dwa ostatnie. GL. Mówiłam, że z tym A to ciężko. L. Tu raczej na dwóch zostaniemy, bo nie było GL. To coś musiałam nie zdrapać, słuchajcie, bo A, jest Togo. S nie było, dobra, GL. To nie ma S. L. Pole, to jest drugie. U było. G. L. Wydaje mi się, że zostaniemy na dwóch razy 3. 5000 w bonusie. R to jest na 50 zł, więc raczej aż tak to ja nie pominęłam. RB. Kochani, to dzisiaj na 30 mam 20. 477 się spisało, dało 20 zł. Dobrze, kochani, ja już się z Wami żegnam i do zobaczenia do kolejnych odcinków, nie tylko miksowych. Pa, pa!